Siema! Pokażę Wam dzisiaj, jak mam zamontowane sakwy, jak wymierzyć sobie odpowiedni rozstaw pod zamówione stelaże, no i jak zrobić Shadowce to, żeby zmieścić tutaj jak największe sakwy, bo na tym jest główna trudność, ponieważ kierunkowskazy są bardzo blisko tutaj amortyzatora i przez to powodują, że jeżeli nie przeniesiemy tych kierunkowskazów, będziemy musieli zamontować dosyć małe, niewielkie sakwy. Są różne możliwości przeniesienia tych kierunkowskazów od montażu do stelażu, od bagażnika, po przeniesienie ich na rejestrację za pomocą takiego płaskownika, którego można zresztą kupić na uchwyt montażowy rejestracji, po właśnie stworzenie takiego wspornika. Trochę więcej Wam powiem o tym rozwiązaniu, które ja użyłem i na którym jeżdżę. Jak widzicie, u mnie te kierunkowskazy są wyciągnięte nawet aż za lampę tylną, tak więc naprawdę to miejsce od kierunkowskazu, tej kopułki kierunkowskazu do początku amortyzatora jest naprawdę sporo. Można tu stawić sakwę 58 lub nawet pokusić o 60-centymetrową sakwę na długość. Tu chodzi o tą długość, co nie, sakwy. Jak ja to zrobiłem? Mianowicie na Allegro kupiłem sobie, znalazłem taki zestaw wsporników w komplecie, <clears throat> zakładając, że tak jak widzicie, on tutaj się rozszerza ku przodowi i zwęża dalej aż do właściwie do takiego zakończenia. Więc stwierdziłem, że jeżeli sobie odpowiednio go wytnę, to będę mógł wstawić jednego w drugiego, tak na zasadzie zakładki, co też zrobione jest tutaj. Tutaj jest łączenie, tak wycyrklowałem, żeby ono było właśnie za stelażem, zaraz za stelażem, więc wygląda tak jakby nie było, tak jakby to było w oryginale, a dodatkowo i tak przykrywa to wszystko sakwa, więc po prostu tego nie widać. No. Już Wam mówię, że ten stelaż ma sporo dziur. Poprzedni właściciel, czy ten, kto to użytkował, musiał sporo rzeczy tutaj chcieć zamontować. To nie robi mi żadnej różnicy, ponieważ i tak mi przychodzą tutaj dość duże sakwy, które mi to ukrywają. Zresztą zobaczycie to dalej. Ale dzięki temu naprawdę mogę wstawić tutaj konkretną sakwę i nie muszę martwić się właśnie o to, że będzie gdzieś haczyło kierunkowskaz czy coś takiego. Co do stelażu, stelaż nie ma różnicy, ponieważ i tak tutaj te śruby montażowe od tego oryginalnego wspornika pozostają niezmienione. Akurat możecie sobie wybrać przy zakupie czy przy dorabianiu takiego oto stelażu. Możecie sobie wybrać rozstaw, czy chcecie go mieć Między pierwszą a trzecią śrubą, czy między pierwszą, chyba między trzecim a drugim, chyba tak, na zasadzie między trzecim a drugim, a pierwszym a trzecim, coś takiego. Jedyny wymiar, który musicie wysłać gościowi, żeby Wam dorobił odpowiednie stelaże, to rozstaw między danymi śrubami. Najlepiej jest to oczywiście mierzyć po wykręceniu z śrub z błotnika, co też zaraz zrobię i pokażę Wam. Śruby mam odkręcone. Jak widzicie, są to dwie śruby o różnej średnicy, które należy zastąpić. Ale zanim do tego przejdziemy, pokażę Wam mniej więcej. Powinniście dokonać pomiaru między jedną a drugą śrubą, albo od środka, albo od krawędzi. Mniej więcej 297, ale możemy też mierzyć od krawędzi, będzie czytelniej. No faktycznie to jest takie 295, 296, czyli chyba u mnie przysło mi na 300 mm, a potrzebowałem 295, więc je po prostu zaginałem do środka. Tak to wyszło. Widocznie musiał wziąć miarę. Tak, 295 akurat w Shadowce, ale to mówię, pomiar jest na tyle prosty, że nie ma co się wzorować na jakichś modelach, tylko po prostu samemu to zmierzyć. Teraz kwestia śrub. Mi akurat dziwne czy nie dziwne, nie przysłali mi z kuźni śrub montażowych, co mi się wydaje trochę dziwne, ponieważ no, ta śruba w ogóle nie wystaje. Tak więc tą śrubę, żeby zamontować, trzeba tą śrubę przedłużyć po prostu o tą tuleję, o długość tej tulei, tak żeby po prostu wystawała. Ja już sobie to zrobiłem. Po prostu przedłużyłem sobie śrubę. Musiałem dotoczyć sobie śrubę z utokarza. Jedyną taką ważną kwestią to jest to, że mimo że to jest śruba chyba dziesiątka, to jest ona na drobnozwojowym gwincie, na 1,25. Tak mi zresztą powiedzieli w kuźni i to się później sprawdziło, jak była mierzona tamta śruba, ta oryginalna. Dlatego 1,25 to jest gwint, skok gwintu. Natomiast długości nie będę Wam podawał, bo to bez sensu, przecież każde stelaże się potrafią od siebie różnić. Natomiast ludzie potrafią wkręcać śruby z gwintem 1,5, bo takie są ogólnodostępne, nawet chromowane. Można znaleźć w Castoramie czy coś takiego. No i na siłę jakoś tam ten gwint przekształcają, jak to się mówi. No ale no jeżeli wiecie i możecie sobie to wcześniej dorobić, to czemu niszczyć gwinty? Dobrze mieć dojście do tego, żeby móc sobie dorobić te śruby. Drugą śrubę, czyli ósemka, też została dorobiona z kwasiaka.
No i tyle. Trzeba dokręcić. Zrobić to samo zrobimy po drugiej stronie i zakładamy sakwy, co będzie za chwilę pokazane. Oczywiście sakwy już miałem związane, tak więc tą część mogę sobie pominąć. Sakwy od góry są związane, tu są dwa paski, które trzymają jedną sakwę z drugą, tak właściwie je łączą. Jest to regulowane. Są dziurki, można to wydłużyć w zależności jak szeroki macie błotnik, jak szeroki rozstaw jest tych stelaży. Tak więc to jest jeden punkt łączący sakwy i jednocześnie je podpierający. Drugim to są stelaże, a trzecim są takie trytki. Ale to za chwilę. Z takich rzeczy, które tutaj są ważne, niestety w moim przypadku musiałem wyciąć tutaj kawałek skóry, no gdyż nachodziła mi już na stelaż od CC Bara, tak więc po prostu przycina się tą część tutaj skóry, tak żeby na wymiar była. Bo w momencie, kiedy przychodzi siedzenie, to zaraz będzie widoczne, po prostu to dogina do środka. Montujemy siedzenie, zaraz zobaczycie to o czym mówiłem przed chwilą. Muszę to jakoś wycyrklować, przy okazji właśnie sakwy zaczynają się ściągać. O. No i tak jak mówiłem, no tutaj sakwy przychodzą, musi to być tak wycięte. Tu musi być to tak wycięte, żeby akurat pasowało na stelaż od CC Bara i wchodziło pod siedzenie pasażera. Tak, żeby to jakoś wyglądało i się nie zawijało. Sakwy są już zamontowane, siedzenie też, CC bar też już zakręciłem. Tak więc teraz pozostaje jeszcze tylko zapiąć trytkami od wewnętrznej strony. Nie wiem, czy to będę w stanie uchwycić. Sakwy mają tutaj od wewnętrznej strony mają takie paski zabite ćwiekami, żeby je właśnie dopiąć za pomocą takich oto pasek grubszych, dłuższych, to już wasza inwencja, do stelaża, tak żeby one nie latały, nie miały tego ruchu w tą stronę. No ale to wam nie pokażę, bo nie mam tu jak dojść kamerą, no ale to każdy się kapnie, że trytkami trzeba to po prostu spiąć. No i to było na tyle, sakwy będą już zamontowane. Po czymś takim zarówno ten ruch w dół, ruch w tą stronę i ruch w tą stronę będzie zabezpieczony. Będzie można zapakować te sakwy i wyruszyć w dalekie podróże. Temat nie jest trudny. Wydaje mi się, że każdy z Was, kompletując sobie zestaw sakw, stelaży, byłby w stanie zrobić to samemu. Ja pokazałem po prostu jakoś tam kolejne etapy montażu dla osób, które de facto jeszcze nie miały do czynienia z sakwami, bo to głównie do nich kieruję ten odcinek. Wiadomo, że człowiek, który już miał motocykl, ubrał go, No to już inaczej podchodzi do tych rzeczy. Nie zapominajcie o tym, że jest jeszcze inny rodzaj montażu. Można montować sakwy na zasadzie takim, że są takie roleczki z tyłu i sakwy się nakłada, zamyka, ściąga. Bardzo fajne rozwiązanie. Gdybym teraz montował i mógł, że tak powiem, byłbym przed wyborem sposobu montażu, na pewno bym to zgłębił ten temat. Widziałem to na jednym z motocykli, bardzo fajna opcja, szczególnie to, że nie trzeba wtedy sakw wypakowywać, jak się dojeżdża na miejsce docelowe, tylko można po prostu sakwy zdemontować, zanieść do pokoju, następnego dnia spakować w pokoju i zamontować. Bardzo fajna rzecz. No może przy kolejnym motocyklu albo jak przy wymianie tych sakw będę taki system testował. No i to tyle właściwie. No cóż, życzę Wam dalekich wypraw, szerokiej drogi. Trzymajcie się, hej.
Fantastycznie!
Wybierz film. Wybierz film.
Hamują.
Masz ABS-y, czy to jeszcze bez ABS-ów?
To jest bez ABS. Ale on ma ten system dual, coś tam kurwa to się nazywa.
Się do tego jednego tutaj kanału.
Dlaczego może zacznę od tego, dlaczego?